Cześć wszystkim, jestem Siocher, witam w kolejnym odcinku League of Legends, w odcinku od A do Z, czyli zdobywamy skrzynkę na bohaterów. W dzisiejszym odcinku mieliśmy dalej zagrać Katariną, bo mamy dalej 14 lipca, ale niestety ktoś wyżej mi wziął Katarinę, no i niestety nie mogłem jej wybrać, dlatego gramy kolejną postacią, która jest dostępna na skrzynkę, mianowicie w mojej kolekcji jest to Kog'maw. Wiadomo, alfabetycznie według postaci League of Legends Kog'maw nie jest następną postacią po Katarinie, bo tam była Kayle, ale na Kayle już mamy skrzynkę, dlatego tam był chyba jeszcze jeden czempion, ale my gramy tylko tymi moimi postaciami, które ja mam, więc będzie to Kog'maw. Zagramy nim na midzie, no trudno. Trochę fail, no ale w sumie można. To tylko normal, więc nie ma się co napalać na zwycięstwo. Zgwałcę cię. O nie, Katarina mnie zgwałci. Dlaczego? Jak coś, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia łapki w górę pod odcinkiem, no i do zostawienia sobie dzwoneczka, jak i do dołączenia do grupy na Facebooku Pacjenci Siochera. Odcinek mamy nagrywany z live'a, ze streama, także serdecznie pozdrawiam oglądających i zachęcam do dołączania do moich streamów. Tutaj w drużynie przeciwnej gra Tahm Kench, Kujana, nie znam w ogóle tej czempionki, nie wiem, co ona robi. Nie oglądałem zwiastunu. Katarina, Teemo i Brand. A u nas gra Yasuo, Sylas, Kog'maw, Lucian i Lux. Także zobaczymy tego Kog'mawa na midzie. Obrażeń magicznych. Obrażeń magicznych. Moglibyśmy zagrać pod AP. Dobra, zagramy pod AP w takim razie.
Witaj w Summoner's Rift.
Zalecane. Dobra, sobie to Q weźmiemy. Będziemy grać pod AP Kog'Mawem.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Staniemy tam w krzakach. A, tylko chyba runek nie zmieniłem. Aha. Nie zmieniłem runek. Gramy runkami na Katarinę. No nic, trudno.
Pojawiły się stwory.
Miałem przygotowane nawet. Ja też. Może będę miał lepiej grać na KT. Bo ja strzelam.
Zapytamy, ile ma subskrypcji. Tak z ciekawości. Zaczynam. Aha. Może to sobie weźmiemy. Bo to jest lepszy strzał. Czemu mnie takie coś ma pokonać? Dobra, żyję. Już myślałem, że First Blooda oddam. To by nie było za fajną sytuacją. Potem mogę kupić jedynie. D. Jakanin. Zobaczymy.
Pierwsza krew.
O! Szkoda.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
9 subskrypcji ma teraz na kanale. Aha, bo ja mam Q zaznaczone, dobra. Na szybkie klikanie. Dlatego. A to jest ta droga, droga męki. Uwaga, bo Katarina tam idzie. Już robi tego, rumuje.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Pokonany.
Jest, dobra. Czemu tego Kog'mawa nie zabiłem? Znaczy tego, Tahm Kencha. Dobra, ja to muszę się pod AP składać. Moc umiejętności. Tak czy siak muszę kupić buty. I moc umiejętności.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, 4 do 4. Troszkę coś tam gramy. Ta Katarina będzie rymować. Chyba coś pofarmić, bo mam tylko 10 farmy. No, gościu umie grać tą katą. To widać. Nie tak jak ja.
Sojusznik pokonany. Sojusznik pokonany.
Widać, że się gościu nie boi grać tą katą. Szkoda, że nie dostał. Ja nie chcę tak podchodzić, bo ta kata może pobić. Gościu już ma szóstkę. Ja mam dopiero piąty level.
Przeciwnik pokonany.
Byle tylko, żeby katę nie nafidować. Uwaga. Uwaga. Mamy ulta. To jest to uderzenie takie w ziemię. Dobra.
Troszkę mu poobijam tą wieżę, żeby nie było. A nie trafiłem, szkoda.
Sojusznik pokonany.
Żyje? Jest, żyje, 9 HP. 9 HP. 9 HP, 9 HP. Przeżyłem. Bóg tej gry. Calculated. To było calculated. Bo my jakoś AP musimy iść. Nie wiem jeszcze jak. Co tu się składa na niego grając AP? No może to. Niech będzie, tak się poskładajmy. Zapy po gierce.
Przeciwnik pokonany.
Oko.
Sojusznik pokonany.
Wrzucę na YouTube, to podeślę.
Sojusznik pokonany.
Nie wrzuci jak zwykle. SS. 9 do 6. Znowu lipka. Jest, dostał.
Sojusznik pokonany.
Smoka wzięli. Jest. Wiedziałem, że tam podejdzie.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą. Koniec serii.
Przewidywalny jesteś.
Sojusznik pokonany.
Siemanko. Może go zrobię. Dobra, na razie mamy SS-a, więc on musiał się cofnąć. Tą katą, zapewne.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
No spoko.
Pokonany.
Nie miałem szans. Za późno zauważyłem, że będzie gangplank. Dobra, składamy się pod AP jeszcze.
Sojusznik pokonany.
Coś tu się dzieje. 15 do 7, znowu przegrywamy. No ja nie wiem, co się tu dzieje w tych grach.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Dwa trupy, ten gościu katą nawet ciśnie.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Znaczy no ciśnie. Dobra, ja się już odrodziłem, więc wracam na linię. Kurde, czemu mnie taki śmieć pokonał? Padłem na combo. Ile to było damage'u? 500. Ha. 1214 w 3 sekundy.
Opancerzenie wieży za chwilę zniknie. Przeciwnik pokonany. Wróg sieje spustoszenie.
Ten dżungler tam 6-2, co to jest za postać w ogóle? Tak ciśnie. Już jest 19, a jeszcze dzisiaj żadnych skrzynek nie zdobyłem. Ale wstyd.
Co to za damage? No co to w ogóle jest za postać? Ręce składam. Nawet nie wiem, jakie ona ma skille, bo jej nie znam. Nawet nie ma co wychodzić. 20 do 8, no nie, to nawet nie ma sensu takiej gry grać dalej. Poczekamy sobie chwilę.
Wróg sieje spustoszenie. Sojusznik pokonany. Zniszczono twoją wieżę.
Poddajmy się, bo to nie ma szans. Po co grać taką grę w ogóle, jak tu nikt nic nie robi w tej grze. Tak słabo każdy tu gra.
Wróg sieje spustoszenie.
Ja z topem.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
A kto gra na topie u nich?
Koniec serii.
Tamtęcz. Elo?
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Nie, ja tu nie gram w ogóle takiej gry, to bez sensu, nie będę wychodzić. Poczekam, niech to skończą. Szkoda czasu w ogóle. I tak już nic nie ugramy. 26 do 9. Strasznie słabo, strasznie, wstyd. Nawet mid tutaj mi nie idzie. Na Katarinę przegrałem.
Może jakieś buty kupię, ale ma to sens. Chodzę sobie tutaj koło Nexusa. O, fajnie to wygląda, taki zameczek. Whee!
Wróg sieje spustoszenie.
5-1 kata. Idę na bota po farmie sobie. Niech się męczą.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
To on wie, że tu jestem. Jest.
Zabić wroga.
Dobra, zabiję ją.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Może Warda mieli w krzakach.
Przeciwnik dominuje.
Bezczelność.
ADDMS 26.
Zniszczono twoją wieżę.
Sed siema.
Siema, siema, Adamas.
Zniszczono twoją wieżę.
Moje oczy. No nie, nawet tam Kencha nie jest w stanie nic pokonać. Uff.
Przeciwnik boski.
Idę na topa sobie odpuszuję, to damy poddaj się. Dajcie jest, bo nie chce mi się tak grać. Nie ma sensu ta gra. Jest, dobra, poddaliśmy się, okej. Po raz kolejny nie udało się dzisiaj zdobyć skrzynki, dlatego spotykamy się w kolejnym meczu, gdzie będziemy sobie dalej próbować zdobyć skrzynkę na te moje czempiony. Może Kog'maw, może Katarina. Zobaczymy, jak wyjdzie w lobby, a póki co
Przeciwnik pokonany.
i czekamy jeszcze do końca.
Porażka.
Także do następnego odcinka, pa pa.